Abelard dzieli się ulubionym zespołem.
Bracia Golec!
Janek robi rosół.
Dzień kurczaku!
Alan przerywa lektorowi.
Stop! Przerwałem w tym jakże dramatycznym i po prostu piorunującym momencie.
Alan Pakosz, Jan Malinowski, Michał Jeffrey Ociepa, Michał Próchniewicz, Aneta Stokes. Wieczór komedii improwizowanej.
Pierwsza gra to style filmowe. Gra będzie polegała na tym, że zagramy dla was scenę, którą ja będę przerywał i prosił was o to, w jakim stylu filmowym, stylu programu telewizyjnego e, nasi bohaterowie będą kontynuować tę scenę. Krzysztofie, czy mamy jakieś problemy?
E, tak, pojawiły się takie typowe rzeczy, jak na przykład smutny oddech, ale...
Smutny oddech, dobrze usłyszałem?
Tak, smutny oddech, dokładnie taki.
Kole- Zostawmy. Smutny oddech kolegi, może element niepoznania również się pojawi. I teraz poproszę was o to, żebyście wpisywali style filmowe, programy telewizyjne. Będę tę scenę przerywał i uzupełniał o te style. Do gry zapraszam Jeffreya i Abelarda. Gra style filmowe. Poproszę o krzyk trzy, dwa, jeden!
To samo masz? Smutny oddech.
W ogóle od jakiegoś czasu mój oddech się nie uśmiecha. Wiesz co, odkąd naprawdę nas po, po, pozamykali w tych domach, nie możemy nigdzie wyjść, no i nie ma takiej motywacji do tego, żeby sprawiać, że oddech jest wesoły.
Widzisz?
To jest takie proste?
Jest takie proste. Wystarczy dać troszkę z siebie, troszkę energii, takiej naszej, bankowej. Wiesz. O Jezus Maria, twój oddech jest chory, a nie smutny. To jest chory oddech.
Stop! Przerwamy w tym momencie. Krzysztofie, w jakim stylu nasi bohaterowie mogliby kontynuować scenę?
Kryminał.
Kryminał.
Musimy rozwiązać sprawę smutnego, chorego oddechu.
Mój smutny oddech jest już ze mną od jakichś kilku miesięcy, ale nie spodziewałem się, że zaprowadzi mnie aż tak daleko.
Jakie mamy dane? Co robiłeś w ciągu ostatnich czterdziestu ośmiu godzin?
Trochę spałem, trochę jadłem i piłem kawę.
Co jadłeś?
Jadłem kanapkę z dżemem.
Z jakim dżemem?
Morela.
Morela i kawa.
Myślisz, że to mogło spowodować smutny oddech?
Stop! Przerwałem w tym jakże dramatycznym i po prostu piorunującym momencie. Krzysztofie, czym możemy urozmaicić tę scenę?
Pamiętniki z wakacji, czyli paradokument.
Pamiętniki z wakacji, czyli paradokument.
Rysiek powiedział, że morela i kawa. No to zaczęliśmy to sprawdzać. Okazało się, że coś w tym jest.
No, i ja to piłem i jadłem i byłem wtedy bardzo rozemocjonowany. Ale jak już to się stało, to kompletnie straciłem ducha. Tak zawsze, kiedy wypijałem kawę i jadłem dżem. Straciłem ducha. Teraz zrozumiałem, co się za mną wydarza.
Matka powiedziała, że musisz się wyprowadzić.
O nie!
Masz smutny oddech i nie pijesz więcej kawy i nie jesz moreli.
Nie, nie, nie chcę się wyprowadzać. Tak naprawdę zawsze chciałem się wyprowadzić. Mam trzydzieści lat i chciałbym już mieszkać gdzie indziej. Może być pod mostem.
Jestem jego matką, po prostu taka jestem.
Stop! Przerywałem w tym momencie. Krzysztofie, poproszę cię jeszcze jeden styl muzyczny, yy, filmowy.
Jest bardzo dużo sugestii o treści wiadomości T V P.
Wiadomości T V P.
A w dzisiejszym odcinku Wiadomości T V P przedstawię informację Moja Stara.
To nie jest smutny oddech. To oddech poetycki, to oddech wolności. To oddech, który niesie nas wszystkich gdzieś daleko do przodu. Że podnosimy się z kolan, wstajemy i oddychamy tak, że to cały świat jest smutny, a my jesteśmy szczęśliwi. Bo to nasz oddech, jedyny słuszny oddech.
Zapraszamy na sport.
I dziękujemy bardzo! Zaraz się dowiem, gdzie, gdzie się spóźnia, kim jest zawodu. Kim jest zawodu Abelard?
E, sanepid.
Oczywiście. Abelard pracuje w sanepidzie. Abelardzie, teraz proszę cię, żebyś opuścił naszą salę, żebyś nie, wyciszył się, nie słyszał, co ustalimy. Bo teraz wymyślimy. Drodzy widzowie, już możecie wpisywać sugestie. Trzy powody, dla których Abelard mógłby spóźnić się do pracy. Co się wydarzyło w domu, co się mogło wydarzyć po drodze do pracy i kogo znanego spotkał tuż pod budynkiem pracy.
Czy jest atak bakterii?
Doskonale. A jest napisane, na co ten, albo czy w innej, z innej sugestii jest, na co te bakterie mogły za, zaatakować?
E, pojawi- Piotr napisał braci golec.
<laughs> Dobrze, niech będzie. Bakterie zaatakowały braci golec, dlatego jest spóźniony. To jest ważne. To w domu i to jeszcze u niego w domu. Bakterie zaatakowały braci golec, dlatego jest spóźniony. Doskonale. Z rurą.
Z tej rury na przykład.
Dobra, weźmy. Zaatakował go krasnoludek rurą po drodze do pracy. Zaatakował go krasnoludek rurą.
Szukał chomika.
Szukał.
Gargamel szukał chomika. Kochani, gra spóźnienie do pracy. Przypomnijmy wszystkie trzy sugestie. Poproszę widzów naszych wspaniałych tutaj w teatrze, statystów, o okrzyk. Trzy, dwa, jeden!
Co robisz, Pawełku?
Cii. Nie odbieram telefonu. Dzwoni od rana, a ja się z nim droczę. Przestał. Tym razem wygrałem. O, zaczął. A, ale ja mam czas.
No to ładnie, tak już od ósmej dzwoni do dwunastej, to już cztery godziny.
Tak, cztery godziny. O Jezu, jak ten czas leci. A ja kawki nawet nie wypiłem.
O. <laughs> A testy jakieś porobiłeś?
Tak, mam iloraz inteligencji już.
Wow.
Tylko nie, nie mogłem otworzyć wyniku. Ale test zrobiłem.
No to super, to fajnie, to fantastycznie, ale y, gdzie jest y, pan Krystian? Y, on miał dzisiaj...
Pan Krystian?
No.
No pan Krystian zawsze jest punktualnie, także...
No a dzisiaj jest już dwunasta, pana Krystiana nie widzę y, i on miał...
Może się pochorował.
No ale przecież on już był chory i wrócił i znowu był chory i wrócił, to, to już...
No tak, bo on ma te level cztery. To, znaczy, to musiało się zdarzyć coś strasznego.
No właśnie, no to, no to już powinien, już powinien...
No, Ewidentnie, na pewno, na pewno zdarzyło się coś ważnego. Szef na pewno wybaczy spóźnienie z jakiegoś powodu.
No ja nie wiem, no ja ewentualnie mógłbym wybaczyć, gdyby tuż po przebudzeniu w jego mieszkaniu nastąpił atak bakterii na braci Golców.
U niego w mieszkaniu, tak?
Tak, dokładnie.
Skąd tam bracia Golec?
Nie mam pojęcia, ale, ale zdarzają się takie rzeczy, ja wiem, ja wiem.
Nie, też nie wiem, ale mogą być, tak.
Albo jeżeli w drodze do pracy napadłby go krasnoludek i y, uderzał rurą, no to...
No. Mhm. No to może się, to, to, to taka dzielnica, no, no, na traktorowej różne rzeczy.
To są... To ja, ja, ja tak mam raz na kwartał. Jeszcze on tej rury nigdy nie myje i to jest takie nie, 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 niehigieniczne. No i...
On nie myje tej rury. Czy to jest istotne, czy nie?
No, krasnoludek. Nie, kompletnie nie.
Okej, to jest tylko ciekawostka.
No i, i jeszcze jakby pod pracą spotkał Gargamela, który z, z chomikiem coś robi.
Mhm. Że, że szuka swojego?
Co robi z chomikiem? Ten szuka chomika? Poszukuje chomika? Swojego chomika? Tak.
Tak, tak chyba było? Tak było.
Który szuka chomika, no.
Tak, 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 tak.
To, to wtedy tak, no.
To Gargamel często.
Tak, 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 no to wtedy tak, ale w innych przypadkach, no to...
Jestem pewien, że zaraz się pojawi i w ogóle szefowi wytłumaczy wszystko. I w ogóle ja się dziwię, że...
Ja czekam na pana Krystiana, bo to, to, to są jakieś, to są żarty.
Przepraszam bardzo.
Jest i Krystian.
Przepraszam bardzo, szefunciu, spóźniłem się, ale szefie Krzyśku, uczę się od najlepszych, także...
No czasem mi się zdarza, i, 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 ale jestem ósma piętnaście, a nie o dwunastej.
No tak, ale to y, ja y, przeskoczyłem mistrza, także... Przepraszam, ale były takie akcje, co się działo po prostu.
Co się stało? Co się mogło wydarzyć?
E, no bo budzę się rano nastroszony, jak jeż.
Przez tyle czasu.
E, e, patrzę, co tu jeże w moim... Nie, a tam normalnie ktoś zasuwa na puzonie w moim domu.
Co w domu, na puzonie?
E, dwóch, e, e, trzech nagich.
Gdzie te wymazy robimy?
Nie tu.
W gabinecie. Dobrze.
Tak, w dwójce.
To ja później to wszystko sprawdzę.
Doskonale. No i, i co, co?
No, no i na puzonie, no rozebranych, na golasa, e, puzonista.
Dwóch? Kto? Kto to mógł być? Puzonistów dwóch?
E, puzonista z wielkimi włosami na klacie.
Co?
Goły puzonista, no.
Goły?
Goła puzonistka?
Co się dzieje, panie Pawełku?
Wróżę wyniki na przyszły tydzień. Osiem tysięcy.
Od tego mamy tę czarną kulę z numerem osiem.
Hm. Nie wiedziałem.
No i już wiesz. No i, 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 i co, kto to? Na puzonach?
No więc puzonistów.
Dwóch na puzonach?
Cała orkiestra. Bracia Golec! Bracia Golec! Na... A!
U niego na chacie?
W domu?
Skąd?
Zostali tam od wczoraj?
Ale nadzy?
Nie wiem.
Nadzy?
Nadzy?
No, nie wiem.
Nie wiem, ja nie wiem.
Golec! Dobra, Golec, okej. <laughs> Bracia Golec, okej.
Panie Pawle, co jest?
No, widzę, że moja kanapka z zeszłego tygodnia jest tam, gdzie ją zostawiłem.
Na płytce do badania.
I od razu będziemy mieć...
Pożywkę. Dobrze, no i, i, i co, co z tymi braćmi Golec?
No i, i potem lecę do, do... A, nie, to z braćmi Golec.
Nie, co z tymi braćmi Golec, no? Gdzie, gdzie pan leci? Co z bracia Golec w domu i gdzieś pan leci?
Nie no, bracia Golec.
Co, co w tym domu się wydarzyło z tymi braćmi Golec?
No właśnie, zaraz panu powiem wszystko.
No ja czekam, no.
Rąbali, bili się, dźga, dźgali. Braci Golec zaatakował Maciupeńki Krasnal.
Co? Co za taką...
Jesz.
Nie pytam nawet.
No to, ale ja chciałem...
Bracia Golec zostali zaatakowani.
Przez kogo? Zostali co?
Już mówię, przez maciupeńkich mikroludzików, mikro, liliputów, bakterie, przez wirus.
Przez co? Milili.
Czy to są powikłania?
Nie, tego nie mamy w książce, którą dostaliśmy. Ale też tam nic nie mamy, bo dostaliśmy książkę bez żadnych znaków.
Czyli zeszyt.
Zeszyt, dostaliśmy zeszyt, żeby zapisywać objawy.
A, to dlatego nie możemy tej się doczytać.
Nie. No dobrze, no ale no to, to, to i, i już dwunasta, no a przecież taka sprawa, no to...
Wiem, i ja lecę do, i do pracy szybko, szybko, a nagle patrzę, a tam znowu wirus? Nie, znowu malutkie krasnoludki.
Co? Krasnoludki?
Tak, to jest szalone miasto.
Krasnoludki? Jak?
Jeden!
Nie wiem!
Jeden krasnoludek.
Jeden?
Jeden!
Jeden mały krasnal.
I on myje ręce, ale patrzy, a w rurze grube węże.
No i ale dobry krasnolud.
Nie, parówki, rury, rury!
Wro co? Paru...
Czy ja mógłbym przestawić biurko bliżej okna?
Proszę.
Dziękuję.
A tam w rurach woda zamarzła.
Co z tym krasnal... Co?
Lód, dużo rzeczy się dzieje. <laughs> Już nie pamiętam.
To było przed chwilą.
To była rura, rura.
I co z tą rurą i tym krasnoludkiem?
I ten krasnoludek z tą rurą mnie zaatakował.
Co? O! Jezu, panie Pawełku, czemu pan tak biega dziko?
Bo ja mam tutaj wyjście ewakuacyjne.
A gdzieś się pan wybiera?
No, na ewakuację.
A to teraz mamy?
A nie mamy testu ewakuacyjnego? Ja lubię testy.
<laughs> Wiem. No i co się wydarzyło poza tym?
No i już jestem właściwie praktycznie w pracy i nagle, a patrzę, co to tutaj?
No i co? Co? Co to tutaj?
Coś śmierdzi.
Co?
Nie śmierdzi w ogóle, ale wygląda brzydko.
My się dezyn- dezynfekujemy.
Jakiś taki robal, jakiś taki...
Moment, moment. Ja zaraz to sobie przypomnę wszystko. Patrzę.
Co tam było? Co, co, co?
Ja jednak stara kanapka.
Zjadłeś to, Pawełku?
No bo wdepnąłem dwa razy, mówię, nie będę się potykał. A jedzenia się nie wyrzuca.
Więc tam jest, więc tam jest w telewizorze horror, nie, a tam szósta, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, siódma!
Kto? Co pan mówi, panie Krystianie?
A tam o siódmej dobranocka. Dobranocka! A tam o siódmej dobranocka?
Dobra. Co, dobry, co, co pan w ogóle gada, panie Krystianie?
Nie wiem. Gra...
Co?
Co?
Co i co w tej dobranoc? Co?
No...
Spotkał pan dobranockę pod pracą?
O siódmej, a jest dwunasta, to jest chore!
Co?
I otwarty garaż. <laughs> I zamknięty.
Kto, kogo pan spotkał z tej z dobranocki kogoś?
Tej dobranocki, z dobranocki. Już spotykam takiego, co on tam, co kradł, taki...
Złodziej z dobranocki?
Złodziej. Zaczarowany ołówek! <laughs> No co?
Ja bym go zwolnił.
Nie, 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 nie.
Nie mogę, jest nas tylko trójka.
A, on jest starszy.
Smer... Smerfy!
Co smerfy?
Maruda!
Co? Jaka mar...
Gar Gargamel!
Gargamela?
Gargamela spotkałem! Jest.
Tutaj? Na Traktorowej?
No, no przecież on tu mieszka, to jest traktorowa, kurde.
Gargamel?
No tak.
A, no i co z tym Gargamelem?
Hoduje kurczaki.
Kurczaki?
Nie, dobra. I on się rozglądał, nie ma smerfów i był wściekły.
Co, no ale co, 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 co robił?
I klakier, chociaż to jak pies wygląda.
Możemy palić w biurze?
Tak, możemy. Tutaj nie ma kamer.
To zamknę okno, żeby nie wiało na zewnątrz.
Nie.
Gargamel rozglądał się, patrzy, a tam po prostu kula. I w tej kuli na rowerze chomik.
Czy, i co on, co on z tym chomikiem?
I on mówi, nie ma smerfów, są chomiki?
Tak powiedział?
Tak, on tak mówi, jak go nie oglądamy w dobranocce. Jak jest poza kamerami. I, i tak się rozgląda i patrzy i namierzył i nie wie. <laughs> Chomik, nie chomik, a może mało owłosiony smerf.
Czy co on robił z tym chomikiem?
Nie wiem, nie wiem, co robił. Ale zaraz się dowiem. Szukał, szukał, szukał smerfów. Chomika, szukał chomika.
Smerfu szu szukał chomika!
Czy ja mogłem prosić o podwyżkę?
Zdecydowane nie, nie w tym kwartale.
Ale chociaż prosić, żeby żona uwierzyła, że się starałem.
No to tak, możemy nawet na piśmie, mogę napisać, że pan prosił.
Super, będę wdzięczny.
Doskonale. No to nie, no to teraz może pan wejść do pracy i spokojnie umyć ręce, założyć rękawiczki.
Dobra, a pytanie, a, a gdzie maseczki? No to będzie mandat, szefunciu.
Ja...
I dziękujemy bardzo!
Następna gra to Na co ci to? Gra polega na tym, że dwie osoby będą e, improwizowały scenę i będą musiały posiłkować się przedmiotami, żeby osiągnąć cel tej sceny. Przedmioty te wpisujcie e, w czacie. W tym momencie Krzysztof wysłał wam instrukcję. Mniejsze lub większe przedmioty, których będą musieli użyć w scenie i uzasadnić ich użycie. Natomiast zadanie, które przygotowałem dla moich e, kolegów, dla Janka i dla Michała, e, to jest takie. Wyobraźmy sobie, że dwóm pracownikom zachciało się takiego kurczaka. A! Poproszę o krzyk trzy, dwa, jeden!
Pink. Nie przeszkadza ci, że będę tu sobie odgrzewał?
Nie, ja lubię mieć komputer koło y, kuchni, bo...
No, słuchaj, jesteś nowy, no to masz komputer najbliżej kuchni, no. Zawsze mógłbyś mieć koło toalety.
No, miałem ostatnio na dworze, także teraz jest trochę lepiej.
E, kanapkę z tuńczykiem podgrzewam.
<laughs> To mi zupełnie nie będzie przeszkadzało. Ryba z mikrofali.
No jest zamrożona, więc będzie się podgrzewać pół godziny.
Mój Boże, strasznie długo. Ja nie wiedziałem, że możemy jedzenie przynosić do pracy. Ja od dawna nie przynosiłem jedzenia.
Możesz, stary, możesz wiele rzeczy.
Naprawdę? W umowie było, że nie.
Jak to było w umowie napisane, że nie? W umowie jest, po prostu są luki, w które musisz wykorzystywać.
Mogę tam wpisać różne rzeczy?
Ja na przykład nie mam napisane, ile mam przerwy i mam przerwę od wtorku.
Mój Boże, muszę się z tobą częściej trzymać. Ty, a co co chodzi z tą fermą tam obok nas?
O, stary, jest taka legenda.
Teraz mi ją opowiesz?
Nie, nie całą, w skrócie, wiesz.
Dobra.
Po prostu tam są kurczaki.
Zjadłem kurczaka.
Ja też bym zjadł kurczaka.
Nie tuńczyka?
Każdy by zjadł. Nie, stary, gdybym miał możliwość, gdybym mógł takiego kurczaka dostać, ja, tu jest opcja rożen, ja jeszcze z niej nie korzystałem.
Jest opcja rożen w mikrofali?
Tak.
Ja, to, to, ja mogę w umowie wpisać, że idę po kurczaka.
King. Puh. Ja teraz wyrzucę tę kanapkę, jeśli obiecasz mi, że dzisiaj przed dwunastą zdobędziemy na lunch kurczaka.
Obiecuję ci, chodźmy już teraz. Był bardzo zamrożony.
Mówię, że bardzo zamrożony, tak. A w środku ktoś wyrzucił kineskop. Nieważne! Powinni segregować te rzeczy, to są zmieszane. Nieważne. E, kurczak, tak.
Idziemy po kurczaka.
Młody. Mam do ciebie mówić młody, czy masz imię?
Mów do mnie młody, ja będę do ciebie mówił stary.
Dobrze. No to młody, e, musimy wyjść na zewnątrz.
Stary? Dobrze, to zacznijmy od drzwi. Zamknięte.
Już przeszkody na samym początku. Nie martw się, jest zamknięte, ale na szczęście mam ze sobą to.
Tak, to jest.
Lutownica transformatorowa.
Lutownica transformatorowa.
Na co ci to?
No, zlutuję no, z pewnych rzeczy z kosza klucz.
Z kosza? Rzeczy z kosza czy z kosza?
Z kosza rzeczy zlutuję.
Jak się tuńczyka lutuje? A nie, to...
Patrz, to jest kawałek kineskopu, tuńczyk i to jest klucz.
Mój Boże, jak ty dostałeś pracę w banku?
No, opowiem ci kiedy indziej.
Dobrze.
O.
Dobra.
Pamiętaj, że to jest klucz, żebyśmy wrócili, jak ktoś zamknie.
Dobrze.
Okej, dobra, chodź.
Idę, stary.
I popatrz. Tutaj. Widzisz to wysokie ogrodzenie?
Widzę.
Za tym ogrodzeniem jest ferma kurczaków. Może czujesz.
Oj, czułem to od zawsze.
One są surowe. Jak są upieczone, lepiej pachną.
Sprawdzimy to później.
Tak.
Jak się przedostaniemy przez ogrodzenie?
No właśnie! Jak?
Spokojnie, mam ze sobą mikrofon.
Mikrofon.
Na co ci to?
Patrz na to.
Patrzę.
Raz, dwa, raz, dwa. Halo, halo, halo. Proszę otworzyć bramę.
Kurczak otwiera bramę!
Mój Boże, to są wspaniałe kurczaki.
Pomyśleli, że to są, że to policja. No dobra, teraz ten kurczak, czekaj, ten kurczak jest trochę, ewidentnie jest kurczak ochroniarz.
Kurczak ochroniarz?
Tak.
Spokojnie, mam ze sobą cyberpunka.
Cyberpunk.
Na co masz cyberbanka?
Dla kurczaka. Jak mu go dam, to go nie będzie zajem przez jakieś trzy tygodnie. To się naprawdę długo gra, a ma tyle bugów, że jeszcze możliwe, że ze cztery tygodnie. Proszę pana, to dla, dla pana kurczaka. A wziął dziób?
Patrz, pobiegł.
Ciekawe, czy ma Xboxa, czy P S cztery, bo to jest na P C.
Młody, młody, młody.
Co, przepraszam, stary.
Mogliśmy wziąć tego kurczaka.
A! Najlepsze pomysły przychodzą najpóźniej.
Dobra, ten był chudy. Idziemy.
Mój Boże, tu jest taka wielka klata.
Okej, dobra.
Może w niej jest wielki kurczak.
Oby, oby. Sprawdźmy, ale czekaj.
Uważaj! Jest pod napięciem.
Nie martw się, na szczęście masz ze sobą to.
Podpaska.
Podpaska.
Na co ci to?
No, polisz podpaskę.
Mam polizać podpaskę?
No potrzebuję wody, masz, co masz?
Jesteś, masz wyższe...
Nieważne. Zrobimy zwarcie.
Zwarcie! Wszystko padło.
Ona się spłonęła i jest zwarcie. Także mam nadzieję, że były bezpieczniki, bo jeśli były, to wtedy je wywaliło. Doty...
A jak nie, to ja, ja, pier...
Młody, zaufaj mi, dotknij.
no, ja młody. Ach, dobra. Wywaliło. <laughs> Dobra, nie poraziło mi. Dobra, otwieram.
Byłem na dziesięć procent pewny tej metody.
Tylko dziesięć procent?
Dasz dziesięć procent!
To miałeś farta. Zamknięte.
To nie martw się, na szczęście masz ze sobą to.
Szelki.
Szelki.
Na co ci to?
Wkatapultuję cię tam.
Dobrze, <laughs> nie będę cię tego, nie będę cię odciągał od tego pomysłu. Dobrze, że nie ma góry tej klaty. Mnie?
Ciebie!
Myślałem, że siebie. Powiedziałeś, powiedziałeś katapultuję siebie.
Młody, jak to mnie?
Jakby nie doczytałem, nie dosłuchałem.
Katapultuję cię w drzwi.
Nie.
Biegnij w tamtą stronę i podskocz.
Jestem w środku.
O! <laughs>
<laughs> Jestem w środku. Czy ja słyszę wielkiego kurczaka za sobą? Czy ja słyszę wielkiego kurczaka za sobą?
Młody, jeśli tam jest duży kurczak, to weź tylko łódko. Jak, jak jest mały, to weź całego.
O mój Boże, strasznie się boję.
Młody, już poznałem siedmiu młodych przed tobą. Ale ty byłeś najpiękniejszy.
Każdego tu zabierasz, prawda?
<laughs> Nie! Nie każdego. Ty jesteś pierwszym. Nie, ty tak naprawdę jesteś pierwszym, z którym zaszedłem tak daleko.
Mój Boże, będę walczył z tym kurczakiem. Mam ze sobą widły.
Widły.
No, no idealnie się składa.
O, idealnie!
A, gin kurczaku.
Młody, ale mi teraz zaimponowałeś.
Nabiłem go. Na widły.
Idealnie.
Wsadzimy go od razu z widłami i będzie rożen, czy...
Sprawdzimy, szybciej się zrobi, jak będzie miał metal w środku.
Otworzysz kratę?
Tak.
Na klamkę było!
Nie próbowałeś klamki?
<laughs> Nie, szarpałem.
No to kurde, to co szarpiesz, jak jest klamka?
A, uczę się całe życie.
Dobra, chodź.
Zostawcie mnie, spełnię wasze trzy życzenia.
O nie, kurczak do nas gada.
To są zawsze podchwytliwe życzenia.
Jest nabity na... To, dobra.
Pozwól, że go opuszczę, żeby mówić w dół.
Dobrze, kurczak do nas mówi.
Dwie, dwa, okej, dwa.
Na szczęście mam ze sobą cymbałki.
Cymbałki.
Na co ci to?
Po co mam mówić, jak może śpiewać?
Okej, to ja chętnie posłucham. Nie będę się przyłączał.
Dawaj, kurczak.
Spełnię wasze dwa życzenia, bo ja jestem.
Dobra, dobij go, męczy się. <laughs>
I dziękujemy bardzo!